Mam parę nowych Nie dotykaj niczego, chyba że to kupujesz. Dbam o czystość swojego towaru.
Lea spędziła noc u boku żony kowala, opiekowała się też innymi rannymi.
Jak miło, że pytasz, Celdo. Należę do Wecini. Jesteśmy nomadami. Ciągle podróżujemy w poszukiwaniu krainy, gdzie moglibyśmy się osiedlić. Wszyscy posiadamy dar widzenia, ale tylko nieliczni tak silny jak ja. Mężczyźni zawsze uganiali się za mną z powodu wizji, które miewałam. No może z nieco innych powodów, ale każdy chce wiedzieć, co kryje przyszłość.
Tylko bogowie znają przyszłość.
Po co ta śmiertelna powaga? To, że los przydzielił ci rolę zbawiciela świata, nie oznacza, że nie możesz się dobrze bawić.
Świat odnawia się nieustannie, wiecznie powtarza te same wydarzenia. Możemy jedynie odegrać przypisane nam role.
Zawsze musisz mówić zagadkami?
Mówię jasno, nie wiń mnie za stan swojego umysłu.
Słyszałeś? Stary Rumford zmniejszył nam rację o połowę.
Kowalu, Deckard Cain powiedział, że pomożesz mi znaleźć koronę Leoryka.
Nie teraz. Chodzi o moją żonę. Jest zamknięta w piwnicy, tak jak inni pogryzieni przez umarłych. Muszę się nimi zająć. Ale jak mam zabić własną żonę?
To smutne, ale konieczne. Pomogę ci.
Dziękuję. Chodź za mną.
Nie mów nikomu, ale mam parę nowych przedmiotów.
Przyjaciele, wybaczcie.
Należy tak zrobić.
Ira, ukochana, wybacz mi!
Hedrigu, pomóż mi!
Nie poradziłbym sobie bez pomocy. Jestem twoim dłużnikiem. Nazywam się Hedrick Emon.
Tak się składa, że szukam korony Leoryka. Słyszałeś może o niej?
Tak, i mogę ci pomóc ją znaleźć. Została pochowana wraz z kanclerzem, moim dziadkiem. Jego grobowiec znajduje się na cmentarzu w Kotlinie Lamentów. A jeśli zobaczysz w okolicy mojego przygłupiego czeladnika, każ mu wracać do miasta.
Ścierwojady to brzydkie, żałosne stwory, żywiące się padliną tak zepsutą, że nie tkną jej inni mięsożercy. Spotkałem kiedyś Obdartusa, który twierdził, że udało mu się wytresować jedną z tych bestii, aby przynosiła mu do jedzenia duże szczury.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
Ale ta opowieść na pewno była wyssana z palca.
Godne wyzwanie. Jeszcze nie gotowy. Siła cię zawodzi.
W ostatnich dniach panowania króla Leoryka nawet szkielety pradawnych nie zaznały spokoju. Raz jeszcze podniosły swe popękane zbroje i broń, aby mordować żyjących. Chociaż bardzo kruche, dysponują sprytem, który sprawia, że są dość groźnymi przeciwnikami.
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności. Nieboskie stworzenie zginie. Jeszcze nie gotowe. Bogowie się do mnie uśmiechają.
Demony pożerają młode, gdy zabraknie innego pokarmu. Jednak małym diablikom czasem udaje się uciec i wtedy łączą siły z innymi demoniętami.
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa.
Tworzą groźne bandy, gotowe rozszarpać nieprzygotowanego wędrowca ostrymi zębami.
Jeszcze nie gotowa. Korony tu nie ma. Musi znajdować się w jednej z pozostałych krypt.
Nieboskie stworzenie ginie. Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
Na tej ziemi rozegrało się wiele tragedii. Wiele duchów wciąż nie może zaznać spokoju. Błąkają się w poszukiwaniu zemsty. Zaatakują każdego.
Rabusie zbezcześcili mój grób. Teraz mój mąż przeżywa męki, bo nie spoczywam u jego boku. Odzyskaj moje szczątki, a spoczniemy w pokoju.
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa.
Żono moja.
Umarli mogą już.